We współczesnej nauce mamy do czynienia z taką sytuacją, że z jednej strony postępuje proces specjalizacji. Związane to jest z ogromem wiedzy ludzkiej i wiadomo, żaden uczony nie jest w stanie <clears throat> opanować swojej dziedziny. Z drugiej zaś strony wzrasta znaczenie badań interdyscyplinarnych. Powstały takie dyscypliny jak biofizyka czy astrobiologia. Najlepszym przykładem <clears throat> podejścia interdyscyplinarnego jest bujnie współcześnie rozwijająca się kognitywistyka. Jest ona nie tylko interdyscyplinarna, ale i multidyscyplinarna, ponieważ czerpie <clears throat> z wielu różnych dziedzin, takich jak psychologia, filozofia umysłu, antropologia, logika, lingwistyka czy sztuczna inteligencja. Badając tak skomplikowane zagadnienia jak umysł ludzki, musimy wykroczyć poza <clears throat> wąskie specjalności właściwe dla jednej dziedziny i zintegrować podejścia z różnych dziedzin. Jeśli zaś chodzi o filozofię, to w starożytności uznawano ją za synonim <clears throat> poznania naukowego. Termin filozofia był używany synonimicznie z pojęciem nauka. Później poszczególne dyscypliny naukowe wyodrębniły się z filozofii, nie tracąc jednak z nią związków. Współczesne przyrodoznawstwo, mam na myśli na przykład fizykę i fundamentalne teorie fizyki współczesnej, przesiąknięte są bogactwem treści filozoficznych. Na przykład teoria względności i mechanika kwantowa prowadzą nas do pytań o charakterze par excellence filozoficznym dotyczących początku wszechświata, statusu czasu, przestrzeni, <clears throat> miejsca świadomości w opisie i przebiegu zjawisk. Tak więc problematyka filozoficzna obecna jest współcześnie także w naukach przyrodniczych. Nawet w badaniach nad moralnością współcześnie wykorzystuje się rezultaty neurobiologii. Wprawdzie rozwój nauki raczej trudny jest do przewidzenia, ale można przypuścić, że w XXI wieku podejście interdyscyplinarne będzie charakterystyczne dla rozwoju nauk. Temu zagadnieniu między innymi jest poświęcona ósma interdyscyplinarna konferencja naukowa TYGIEL, która odbędzie się 12 i 13 marca w Lublinie. Hasłem przewodnim jest interdyscyplinarność kluczem do rozwoju.